Hejka moje misiaczki, motyleczki, wpadamy z nowym odcinkiem. Tydzień unikatów niestety albo stety już się skończył. I teraz przejdziemy sobie do nowego motywu, będzie ocenka i stworzymy sobie jakiegoś looka. Nie będę go kupować, bo już sobie tutaj stworzyłam nowego, ale będę po prostu Wam go pokazywać, będziecie mogli go zakupić. Teraz tak, będzie to ocenka na szybko. Więc tak, tutaj też to jest ładne, to takie też, to może być, to jest brzydkie moim zdaniem, to także, to no trochę takie średnie, to jest jeszcze trochę ładne, to także może być, te włoski są ładne dość, ale w zmienionych kolorkach, w tych mi się kompletnie nie podobają. Jakby na przykład taki zmienić na taki różowo-niebieski. O, taki, to wtedy jeszcze mogą być, ale w ogóle ogólnie mi się nie podobają za bardzo i cena ich jest o wiele za duża. 4 diamentów bym nigdy za to nie dała. Teraz tak, te dwie rzeczy są spoks, tylko to już było kiedyś. To także już było, ale to akurat cieszę się, że znowu dodali do nowego motywu, bo nie mogłam tego nigdzie znaleźć, a jest to bardzo ładne. Te włoski już były na pewno i nawet sama je zakupiłam i miałam je w szafie, także no MSP mogłoby się bardziej postarać, tylko jedyne co zrobili tutaj, że zrobili tutaj bardziej przeźroczyste tą grzywkę. Te włoski moim zdaniem są przecudowne, ale no niestety kosztują za dużo. Jak na takie włoski. Tyle to kosztowały sople i by Wam zostało 125 starcoinsów, więc no słabo, słabo. No ale takie mają włoski ceny. Te spodenki są okropne, to tak samo jest średnie, ponieważ bardzo zlewa się ze skórą. To jeszcze może być, ten listek już był i to nawet jest dość nowy. Także no, ta spódniczka także już była. To jest w miarę git. Przejdźmy do najładniejszej rzeczy, moim zdaniem z tego motywu to są te kwiaty na głowę, tak właśnie. Na włosach one wyglądają przecudownie, sama je sobie tutaj zakupiłam, jeżeli widzicie. I teraz tak, torebesia jest git, to tak samo, to jeszcze może być. Ten tatuaż jest spoko, chociaż już był.
Może oni to dodają dlatego, że niektóre osoby tego nie widziały jeszcze, także czekajcie, ściągnę sobie to. Tutaj także to jest dość ładne, to wygląda moim zdaniem okropnie i mamy już ostatnią stronę. To jest piękne, te listki takie. To tak samo może być. To jest śliczne, listki już były, więc nie komentuję. To już było, ale nie widziałam tego bardzo dawno, podoba mi się to, więc żałuję, że tego kiedyś nie było, bo już jestem na skali bankructwa po tygodniu unikatów, także już nie będę nic raczej kupować. No więc tak, to jest na przykład w takich kolorkach bardzo ładne. Teraz tutaj to jest też ładne, to nie skomentuję. To także jest ładne, więc spróbujemy zrobić sobie jakiegoś looka. Zobaczę, czy na pewno to tyle stron. Tak, to tylko tyle stron. 4 strony. Także tak, na początek na pewno weźmiemy sobie to oraz tą spódniczkę. Zmienimy tylko ją na kolor czerwony. Tak, w ten sposób, a to zrobimy jako biały i będzie chyba git. Weźmiemy sobie także kolczyki. Kolczyki weźmiemy białe z czerwoną kropką w środku. Myślę, że ładniej by to wyglądało na odwrót, ale już nie będziemy zmieniać, ponieważ się spieszę z tym odcineczkiem. Tutaj tą koszuleczkę właśnie weźmiemy i zmienimy ją sobie na kolor czerwony. Weźmiemy również te włoski w kolorze brązowym. Takim weźmiemy sobie jakiś taki ciemniejszy brąz, tylko żeby on był ładny. No dobrze, weźmiemy sobie taki jasny brąz, ponieważ nie widzę tutaj ładniejszego kolorku. Te buciki mogą także być, więc je sobie zostawimy. I to chyba tyle z mojego looka. Jeszcze dodamy torebesie z listkiem, żeby tutaj nie było tak pusto. Na czerwono oczywiście ją pokolorujemy. Chyba to na tyle. Weźmiemy sobie jeszcze te listki. Look kosztuje 2 diamenty oraz 2800 starcoinsów. Możecie go sobie zakupić. Tutaj są rzeczy, z których je stworzyłam. Tak, usuniemy sobie wszystko i przejdziemy do tam tararam, tam tam tła. Tutaj jest nowe tło, moim zdaniem jest ono zrobione pięknie. Ja sobie je po odcinku nawet chyba zakupię do filmów. Jest ono po prostu bardzo ładnie wykonane, na przykład w porównaniu do tego tła lub na przykład do tego, więc ono jest naprawdę ślicznie wykonane. Tak samo jak to byłam wtedy jeszcze nie chciało mi się nagrywać za dużo, ale no jest to ślicznie wykonane tło. Właściwie to MSP potrafi zrobić tła, ale jednak to mi się najbardziej chyba z wszystkich podoba.
Teraz tak, przejdziemy sobie do animacji. Animacje już także widziałam, ale podobają mi się tylko dwie. Ta mi się podoba i tylko ta. Ponieważ no nie wyglądają, reszta nie wygląda za dobrze, bo zamiatanie podłogi jakieś, to także to już wygląda strasznie makabra. A to w ogóle nie wiem, co to jest. Tak więc no najbardziej mi się podobało tamto. Teraz przejdziemy sobie do rzeczy. Rzeczy moim zdaniem są bardzo ładnie wykonane. Tutaj tylko ten listek to jest taki średni, ale to wiecie. Tu także jest takie średnie, to też, ale to już na przykład jest tu dość ładne. Takie listki latające, myślę, że to urozmaica bardzo pokój. Tutaj sobie to wszystko usuniemy, żeby nie było. Tutaj sobie jest taki lampion chiński, on już kiedyś był, ale jest bardzo ładny, więc wybaczę im to, że go dodali znowu. Tutaj te okno, jak się zmieni kolorek, na przykład na taki, to jest po prostu boskie. Można też zmienić listki na taki zielony, letni. Teraz jest akurat jesień, więc ładniejsze są pomarańczowe i tak dalej, ale jak tutaj jest na przykład lato, to to tak ślicznie wygląda w takich kolorach, no po prostu bajka. Nie wiem, czy Wam się podoba, możecie napisać swoją opinię w komentarzach, ale no moim zdaniem jest to piękne. Teraz te listki są takie normalne, nie można zmienić kolorków, ta miotła także jest spoko. Można zmienić kolory oczywiście tego oraz tego. Jest ona dobra, fajna, te listki także mogą być i to tak samo. Teraz przejdziemy sobie do kliniki piękna. Rzadko coś dodaję, ale zawsze sprawdzam, żeby nie było, wiecie. No tak, jak zawsze nic nie dodali, mogliby dodawać tak troszeczkę, chociaż jeden nos, albo jedne usta, albo cokolwiek innego, jakiś makijaż chociaż. Ponieważ już mi się nudzą te moje usta, które przez cały czas noszę, a te to już są naprawdę, no bez komentarza powiedziałabym, no. Tutaj kolory skóry, no to w kolorach skóry nie ma za bardzo co zmieniać. Wyglądają one spoko, aczkolwiek wolałabym mieć jakiś inny nos już. Teraz taki, wiecie, ciekawszy, taki jakiś, wiecie, jakby dodali taki mniejszy nos, albo wiecie, jakiś taki z piegami dookoła, ale nie takimi dziwnymi. No więc tak, zobaczymy sobie teraz muzykę. Nigdy nie sprawdzam muzyki, ale no wiecie. Spojrzymy sobie tutaj na jakąkolwiek muzyczkę.
Dobrze, już koniec, bo wkurza mnie taka muzyczka. Teraz zobaczymy sobie w sklepie. Oczywiście Diamond nic nie dodaje od 4 lat, oprócz koła fortuny. Fame znaczy tutaj zwierzak. Zobaczymy, jak urośnie mój zwierzaczek i zobaczymy, jaki będzie. Ojoj, jeżeli będzie taki, to ja nie wiem, czy tego nie kupię. Ojojoj. Czekajcie, zobaczymy jeszcze świnkę. O, świnka będzie taka słodka. Wybrałabym naprawdę któreś. To oczywiście nie wiem, dlaczego kurczak ma się zmienić w królika. Nie wnikam. A króliczka zobaczymy. Króliczek się zmieni na takiego pięknego, ale zmieniać go na razie nie będę. Zobaczymy także na mojego zwierzaczka tego. Ten nie będzie za ładny, więc zostawimy go sobie tutaj. Teraz tak, zobaczymy smoka. Smok będzie taki średni, więc także nie bierzemy go do rośnięcia. Zobaczymy jeszcze tego. Ten będzie ładny, ale nie będę 4 diamentów tutaj wykorzystywać. Wystarczy się nimi po prostu zająć. Ten będzie bardzo ładny, ale nie będę także rośnięcia wywoływać. Ten, no ja bardzo nie chcę, żeby on urosnął. Ja bym chciała, żeby on był przez cały czas taki malutki, taki słodki. No oczywiście flaming nic nadzwyczajnego, więc wybrałabym sobie rośnięcie chyba dla... Jeszcze zobaczymy duszka. A duszek taki zwykły będzie. Nie wiem, kurczę. Ten królik jest naprawdę śmieszny, ale nie. Także zobaczymy sobie. Chyba bym wybrała. Tak samo nie jest za ładny. W ogóle nie wiem, czy coś wybiorę, bo tutaj jest... Ten jest chyba najładniejszy, ale zaczekam jeszcze, aż sam urośnie. Jeszcze 4 levele, spokojnie to dobiję. A zobaczymy, jakiego... O co chodzi? Nie rozumiem tutaj akurat tego. Także zobaczymy, może coś kupimy tutaj. Zobaczymy teraz profil Diamond się kompletnie nie opłaca moim zdaniem. Pozdro, no będę Wam wysyłać, tylko że na razie nie mam tutaj żadnych fanów. Więc zobaczymy, jakiego zwierzaka kupimy, może do wyboru. I tutaj zaczekamy, aż się załaduje.
O, ten jest w sumie ładny. Spróbujemy sobie któregoś kupić. Ten jest śliczny, ale no nie, nie, nie. Ten lisek tak samo jest piękny, on jest z pakietu akurat. No ale nie będę go kupować, bo no po prostu nie chcę. Nie podoba mi się aż tak, żeby go kupować. Ostatnio kupowałam nowego zwierzaczka, ale chciałabym... Tutaj jest Kaja Godek, więc Kai Godek nigdy w życiu nie kupimy. Przynajmniej ja. Zobaczymy tutaj, ten mi się tak strasznie podoba i tak samo ten, ale no niestety nie będziemy go kupować, ponieważ nie mamy aż tak dużo Star Coinsów. Te dwa zwierzaczki są z pakietów. Oczywiście bardzo mi przykro, że dodaję zwierzaczki do sklepu z pakietów. Ta kuska jest piękna, ale tak samo nie chcę, żeby tutaj były takie rzeczy. Spojrzymy jeszcze tutaj. Więc chyba niczego jednak nie będziemy brać. Może jutro na następnym odcinku na przykład. Tutaj mi się najbardziej podobają te realistyczne trochę zwierzątka bardziej. Tak. Te realistyczne są raczej z pakietów wszystkie. I tak mi się wydaje, że tak jest, że dodają zwierzęta ze starych pakietów do sklepu. Także tu już jest koniec. Ja bym sobie zakupiła na następnym odcinku któregoś. Jeszcze nie wiecie którego, ale na pewno któregoś zakupię. Może i tego, ale wiecie, to będzie dla Was niespodzianka. Więc to na tyle z dzisiejszego odcinka i bajo!